Dziekan wydziału.
Jest tutaj. Osoba, która jest tutaj, tak? Pełnomocnik dyrektora Grzegorz Ignatowski. Grzegorz Ignatowski.
Tak, to tylko
Bez formułki? Nie no. Może spróbuję. Na początku patetycznie. Nadeszła wiekopomna chwila. Nadejszła, tak to mówi. Nadejszła wiekopomna chwila. Oto władza dobrowolnie, to nieczęsto się zdarza, przekazuje klucze do bram miasta, do władania miastem studentom. A że dzisiaj jest szczególny dzień, to dzień dziecka, to bądźcie łaskawi dla nas, tych starszych dzieci, którzy przekazują władzę i tych najmłodszych, którzy pewnie czekają pod Domem Kultury. No i mam jeszcze jedną nadzieję, że oddacie mi te klucze po dobrym sprawowaniu władzy i przygotujecie się przez waszą naukę do właściwego sprawowania władzy kiedyś w przyszłości. Przekazuję klucze do bram miasta.
Pytanie brzmi, kiedy mam oddać te klucze? Za ile?
Jak się zmęczycie tą pracą, bo to nie jest łatwa praca.
I do tej pory zawsze władzę się odzyskiwał przez rewolucję. To mam nadzieję, że
Ja też mam na taką nadzieję.
rewolucji nie będzie, tak?
Mam taką nadzieję.
Rewolucji nie będzie, tak? Bardzo się cieszę, że te klucze trzymam. Są klucze ciężkie, żeby ich dobrze trzymać. No i mam nadzieję, że studenci, zgodnie z tym, co pan powiedział, będą starać się, aby potem te klucze przekazywać innym, zgłębiając naukę, no i przyczyniając się do rozwoju miasta Skarżyska. Po to istnieje szkoła, po to się rozwija i chcemy, aby się w dalszym ciągu rozwijała. Dziękuję bardzo. A klucze? No chyba nie oddam.
Oj, powalczymy.
Panie profesorze, proszę przekazać klucze studentom.
Tak?
Niełatwa decyzja, prawda?
Macie studenctwo, tak? Proszę pani, to są ciężkie klucze, więc proszę trzymać, nie upuścić i za jakiś czas oddać władzom. Proszę.
Czynimy to po raz pierwszy i na pewno nie ostatni.
Mamy nadzieję.
Dziękujemy bardzo, panie prezydencie. Teraz ustawiamy się, bardzo proszę państwo.